Wejdź na www.angielskizmarcinem.pl i zostań moim uczniem.
Moi drodzy, witam Was serdecznie w specjalnym odcinku 20 najlepszych phrasal verbsów. Dlaczego w specjalnym odcinku? Ponieważ do tej pory poznaliśmy już 20 najbardziej popularnych phrasal verbsów w języku angielskim. I teraz nadszedł świetny moment na to, żeby je wszystkie sobie podsumować. Jak będzie wyglądał ten specjalny odcinek? Otóż bardzo prosto. Będzie podzielony na dwie części. W pierwszej części przetłumaczymy sobie chamsko wszystkie phrasal verbsy, które do tej pory poznaliśmy z polskiego na angielski. Swoją drogą, link do tych wszystkich phrasal verbsów, które poznaliśmy do tej pory, wyświetla się tutaj teraz na górze do tej playlisty. Obejrzyjcie koniecznie wszystkie odcinki, zanim przejdziemy do tego. A później po tej pierwszej części, gdzie chamsko sobie je przetłumaczymy, nadejdzie czas na Wasz ulubiony quiz time, w którym będzie aż 20 pytań. I dopiero kiedy będziecie mieli 20 na 20, możecie przejść do części kolejnej. Pamiętajcie, kochani, wiedza najlepsza jest taka, która bardzo głęboko wbija Wam się do głowy. Bez zbędnego przedłużania. Pamiętajcie proszę o zasubskrybowaniu mojego kanału. No i tak jak mówiłem, pierwsza część chamskie tłumaczenie, druga część quiz time. 3, 2, 1, zaczynamy!
Angielski z Marcinem.
Odprowadzić kogoś. See somebody off. Odwołać coś. Call something off. Zjeść na mieście. Eat out. Wypełnić coś, jakiś dokument na przykład. Fill in the document. Dowiedzieć się o czymś, o jakimś fakcie. Find out about something. Przyprowadzić kogoś, na przykład na imprezę. Bring somebody over. Wtrącać się, na przykład w rozmowę. Butt in on a conversation. Poradzić sobie bez czegoś. Do without something. Stracić nad sobą kontrolę. Flip out. Zemścić się na kimś. Get back at somebody. Napotkać kogoś.
Come across somebody. Przestań to robić! Cut it out! Stchórzyć. Chicken out. Zakładać coś, na przykład ubrania. Put something on. Spóźniać się z czymś, odstawać. Fall behind. Poruszyć jakiś temat. Bring up the topic. Wypróbować coś. Try something out. Wykluczyć coś, na przykład chorobę. Rule something out. Poradzić sobie z czymś. Get over something. Przesunąć coś. Put something off. A, widzicie, jaki kawał wiedzy? Mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo wiedzy. I teraz mam nadzieję, że one wszystkie naprawdę są bardzo wbite. A jak to sprawdzić? W nadchodzącym quiz time.
Ona odwołała spotkanie. She has called the meeting off. Muszę wypełnić ten dokument. I have to fill this document in. Nie poruszaj tego tematu. Don't bring up this topic. Nie mogę przesunąć tego spotkania. I can't put this meeting off.
Nie możemy tego wykluczyć. We can't rule this out. Chcę wypróbować ten samochód. I want to try this car out. Zemszczę się na tobie. I will get back at you. Przyprowadzę ją na imprezę. I will bring her over to the party. Nie mogę sobie poradzić bez samochodu. I can't do without a car. Dowiedz się, czy ona mnie lubi. Find out if she likes me. Odprowadź go do szkoły. See him off to school. Poradziłem sobie z tym problemem. I have got over this problem. Chciałbym zjeść na mieście. I would like to eat out. Założę dzisiaj kolorową koszulę.
I will put on a colorful shirt today. On zawsze tchórzy w trudnych sytuacjach. He always chickens out in difficult situations. Nie spóźnij się z tym projektem. Don't fall behind with this project. Przestań to robić. Cut it out. Wczoraj spotkałem mojego najlepszego przyjaciela. I came across my best friend yesterday. Czasami wściekam się bez powodu. I sometimes flip out without a reason. John zawsze wtrąca się w rozmowę. John always butts in on a conversation.
No i jak Wam poszło, kochani? Mam nadzieję, że było 20 na 20. No bo to jest naprawdę bardzo ważne, żeby utrwalić te 20 przed przejściem do następnych kolejnych części. Bez tego to oczywiście będzie miało sens, ale czemu by lecieć dalej, skoro tego jeszcze nie opanowaliście? Pamiętajcie, pośpiech to strasznie, strasznie zły doradca. Dziękuję Wam uprzejmie za to podsumowanie. Widzimy się już niebawem w następnym odcinku Angielski z Marcinem. Pamiętajcie o tym, że jeżeli chcecie zostać mistrzem angielskiej gramatyki, jak zawsze zachęcam Was do dołączenia do grona moich uczniów na www.angielskizmarcinem.pl. Ten kurs się cały czas rozbudowuje i cały czas wygląda coraz, coraz lepiej. Na pewno pomoże Wam zostać mistrzem czasów angielskich, na pewno pomoże Wam z przyimkami, z czasownikami nieregularnymi, z conditionalami, z passive voice'em, czyli ze wszystkim, co tygryski lubią najbardziej. Dziękuję Wam uprzejmie, kochani. Widzimy się już niedługo z nową dawką gramatyki i słownictwa. Trzymajcie się.